Siemanko, dzisiaj nagrywam odcinek z jak sprawdzać w Minecrafcie graczy, którzy, którzy cheatują, są wy, wykrył anti-cheat, a ty chcesz się nauczyć, jak sprawdzać i po prostu chcesz dobrze sprawdzać w podstawowy sposób, żeby cię przyjęła administracja do swojej, do, do swojego no, serwera po prostu, żebyś mógł adminować i te inne. Więc najlepiej, żeby sprawdzać, to po prostu sprawdzać podstawy i potem iść do tych odstopniowych, od najmniejszych, od, od najprostszych do najcięższych Więc Wchodzimy w Options, klikamy w Controlsy i Keybindsy i schodzimy na dół.
Cięższych rzeczy, więc zacznijmy.
Jeśli nic tu nie zobaczycie dziwnego, klikacie Done, Done. Wchodzicie w Resource Packi, patrzycie, czy tu nie ma X-raya, czy coś takiego. Ja to akurat nie mam. Dacie Open Pack Folder, wchodzicie w kropka Minecraft, klikacie w Logsy i schodzicie na sam dół. Jak zejdziecie na sam dół, klikacie Latest, klikacie kontrol F i tutaj wyszukujecie tak jak Thunderhack, Grim Client. Macie teraz wyświetlone na ekranie, jak to się pisze. Worst. Nie wykryję wam to wszystkiego, ale warto sprawdzić. No i jeszcze możecie wpisać Doomsday. Jeśli nic tutaj nie wykrywacie, możecie jeszcze znaleźć następny. Nie ma. Możecie wpisać nick jego. Ale w moim przypadku to jest ogólnie H P. Trochę dziwne, ale jak nie ma, no to znaczy, że nie ma cheatów żadnych na razie. Wchodzicie znowu w kropka Minecraft, klikacie, sprawdzacie moc, czy nie ma tu jakichś education, czy czegoś takiego podobnego. Wchodzicie teraz w Minecrafta znowu, wchodzicie Done, Done. Jeśli tutaj gościu ma dwie różne wersje, to jest to dziewięćdziesiąt dziewięć procent na cheaty. Jeśli nie ma, sprawdzacie go dalej. Jesteśmy pewni jeden kropka dziewiętnaście, jeden kropka dziewiętnaście. Wchodzimy w kropka Minecraft. Wchodzimy w kropka Minecraft. Wchodzimy teraz w Versions.
Wchodzimy ogólnie, jeśli ktoś ma w tak dużo wersji, no to możliwe, że chciał ukryć jakoś te cheaty, ale nie wiadomo. Wchodzimy w wersję w tą, którą mamy. A jeśli to jest J-class, F-class, B-class, czy takie inne foldery, to są już cheaty, które nie są dobrze ukryte. Wchodzimy w kropka minecraft i wchodzimy w, wchodzimy w po prostu Downloads. Jest, nie ma niczego. Możemy wejść w logi. Aplikacje. Hopa, hopa, możemy tutaj wpisać. Okej, nie ma. No to wychodzimy z tego. Wchodzimy w jeszcze w konfigi na szybko. Nie ma. Hopa. Nie ma nic. Hopa. Klikamy. Klikamy w Alt Tab. Jednocześnie Alt Tab i sprawdzamy, czy gość nie ma po prostu drugiego Minecrafta. Jeśli nie ma, no to czysty. Jeśli ch- a jeszcze możecie wejść w przeglądarkę. Wpisujcie minestar kropka p l kreska journal. Wchodzicie, wchodzicie w journala, ja mam go pobranego. Tak, tak. Wchodzicie w journala na szybkości i ogólnie szukacie rzeczy. Jak tu mi się tylko zaloguje. Doomsday. Możecie w delete kliknąć. A, czekajcie. A, Doomsday. Doomsday. Nie ma, nie ma. Tychy. Underhack. Underhack. Nie ma, nie ma. Wurst. Nie ma, nie ma. Ehm, Grim Client. Nie, nie ma, nie ma. Dobra, jeśli nie ma, to możliwe, że jest czysty. Ale jeżeli chcecie drugą część, która jest bardziej zaawansowana i w, w następnej części będziemy mówili o bardziej zaawansowanych programach i po prostu bardziej zaawansowanych programach i bardzo ciężkich rzeczach. Więc jeśli chcesz, musi być dwieście lajków i wtedy robię następną część, więc narka.